O kurde, cofaj, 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 cofaj.
Dynabone.
Ej, co? Jak ona wygląda?
Jest obrzydliwy. Poczekaj, czy ja mogę zabić?
A ona jak wygląda jak kto?
Nie.
I nie mów, że jak ja. <laughs> Mamy już Gorcia.
Wyglądałeś ten odcinek Urox MB, ten co wysłałeś tam z tą scary mapą? To wygląda dosłownie jak tamte villagery.
Tak, tak. W sumie trochę tak. Ej, potrzebujemy jakieś 3 klucze.
Aha, faktycznie.
A, i ja jej dobrze powiedziałem.
Bardzo mi się to podobało.
Powiedziałem jej na czacie, żeby do nas zeszła i zmierzyła się z nami. O kurde.
No.
Dawaj, bierz typa. Jestem oczywiście...
A to jest eksperyment jakiś, jest!
<laughs> Jak się chłop teleportuje. Chłop skacze, miota nim jak szatan. Dawaj go, Pimbek.
No dobra, ja wylew jakiś mam.
Ale to nie, to przyzwyczaiłem się.
A, dzięki.
<laughs> Ja coś czuję, że te odcinki będą bardziej toksyczne niż reszta odcinków moich streamów. <laughs> Naprawdę. Masz klucz z niego?
Mam Experimental Crystal i nie wiem po co. Ale zakładam, no, patrz, patrz, nawet nie jest...
No, musisz go wrzucić pewnie.
Zobacz sobie, to nawet nie ma w nazwie klucz. Wrzuć do T1 pewnie zadziała, ale to
No pewnie tak.
nie ma sensu.
Dobra. Działa? O tak. Ała. Ej, byku.
O Chryste Panie.
Ej, bo to jest ten pigment. Weź te małe najpierw zabij chyba.
Ty bijesz się z moim, ja z dużym.
Dobra. Czyli tak jak zawsze.
Tak. No.
Ej, bo mnie chyba zabiją te małe. Bo one mnie tłuką. Dobra, jednego. O, dobra, dwa zabiję. Czemu on nie ma głowy? Ała.
Bo na nim siedział taki mały, ale ten mały został przeze mnie zarąbany, więc tak o.
Okay. Tak o, rozumiem. Ty jesteś jest bez głowy. O, drugi klucz.
Dobra.
A, ty go masz.
Jeszcze go nie wsadzę, najpierw się wychylujmy może. Ty masz jakieś potki, czy dać?
O, dobrze mówi. No ja mam berserka i ja mam tego, regenerację.
Co to jest berserk?
No berserk daje mi haste'a, strengtha, resistance i speeda.
A, to jest jakaś potka, okej, dobra. Nie wiedziałem, czy to jest właśnie jakaś potka, jakiś itemek. Dobra, czyli zaczynamy już tak o, lecimy.
No, dawaj, tak o. O, co to jest?
<laughs>
What the Bito.
Okej, będę bił tego. Tamten idzie strasznie wolno, więc po prostu od niego ucieka, ja zabiję te zestakowane na sobie.
Dobra, dobra, fakty. Dawaj, uczę. Ja tutaj mam 20 CPS-a, ja mu zakładam strefę w tym momencie.
20 CPS? Okej, bro.
20 CPS-a pod... Założyłem tak...
Podskakuj, jak bijesz.
A, w sumie. Zapomniałem, że tak Minecraft działa.
No.
Dobra.
Ty podniosłeś, to podniosłeś, dobra.
Dobra.
Będzie jeszcze jeden, czy jeszcze otworzą, czy ona będzie tak łaska?
No, trzeci eksperyment był, więc chyba już to tyle.
Chryste Panie.
No chyba, że ona do nas w końcu zejdzie.
No.
O!
Zabiliśmy jej dzieci. W skrócie.
Aha. No to trochę...
A ja jej mówię, żeby ona tutaj przyszła i mnie wytworzyła. To znaczy...
A. Co? <laughs> O, uciekłeś sobie.
<laughs>
Wezmę sobie łuk, wezmę sobie miecz, wezmę sobie get.
Są jakieś... O, jest potka.
Okej.
<chuckles> Nie no, design jest zarąbisty. Ej, czy ja tam jestem w stanie doskoczyć?
Power, okej, dobra, to jest lepszy łuk, więc sobie wezmę.
O, znalazłem command blocka. Słaby design.
Czekaj, bo te itemy mi znikają, mi się pojawi... Ej, ten łuk mi zniknął po prostu, który był.
No to rozwalmy skrzynkę, patrz na to.
O, pojawił się.
Patrz na to.
Dobra. Sharpness. A, to jest ten sam miecz, tylko po prostu... Czekaj, ty to zniszczyłeś? <laughs> Ja pierdzielę. Dobra, lecimy.
Dobra, chodź, chodź.
Ej, ale to ładnie wygląda. Teleport to airship.
Nie no, ślicznie.
Ej, dobra, to co, lecimy już na ten statek?
Poczekaj, bo ja tutaj F11 kliknąłem i mi umiera gra. O, dobra, już się naprawiło.
Okej, to lecimy.
Tak, leci.
Ej, starting boss fight, to teraz będzie ten boss fight. Słynny.
Chodź.
What?
O, i czemu na mnie?
Dobra, ja cię obronię.
Czemu mnie od razu?
Czekaj, bo będziemy musieli zbierać cannon drop.
Dobra.
3 gunpowdery musimy do hoppera wrzucić. A ja nie mam gunpowderów. A przysiągłbym, że zbierałem te gunpowdery.
Ja mam jednego.
To musisz powrzucać.
Dobra.
Tu hopper.
Okej.
Wszędzie po 3 potrzeba po prostu.
To wrzuciłem do tego drugiego jeden.
Dobra, to ty tam po prostu... O, dobra, tutaj też wrzucę. Dobra.
A, no.
Bo wszędzie 3 trzeba. Czyli do pierwszego ile już rzuciłeś? Bo ja jeden.
Ja wrzuciłem do drugiego, nie wiem czy do tego środkowego.
Aha, okej.
Tam wrzucę po prostu do środkowego i następnie wrzucamy też do środkowego.
No. Dobra. Mi jak plan.
Będą trzy. O, dobra.
O, strzały. Nice.
Tak o.
Ja muszę się podhealować.
I strzelamy. I co teraz się wydarzy?
Ej, ale bo oni do nas strzelają. O, pa, widziałeś, jak mu wyrąbał?
A to... Uwaga, szkoda.
Ej, nie!
<laughs> Bye bye, Shady.
Hello, darkness, my old friend.
Ej, nie!
<laughs> Dobra.
Okej, mam trzy. To walę to do tego trzeciego tym razem. Następny to sobie strzelić, bo ja tak w sumie tutaj zawłaszczyłem prawo do strzelania.
Dobra. Spoko, spoko. Gdzie tu mamy tych? No tutaj nie widzę.
Jeden mam.
Dobra.
Bo one od razu tam trafiają dalej.
Pamiętaj, 20 CPS-a. Lepszy jesteś, pamiętaj.
Non stop bywa.
Każda walka jest twoja. Dobra, easy.
Ile masz gunpowdera?
A jeden.
Dobra, to jeszcze jeden.
Do ostatniego wrzuciłem.
Jeszcze jeden.
Dobra. A, bo tu jest ten Thanos! W ogóle.
No, Thanos to jest zawsze.
On jest zawsze. On zawsze tutaj był, Thanos.
Masz... O.
No, co?
Nie wiem, wal tam gunpowder, I guess.
A ja nie mam już gunpowdera.
Już nie masz? Już waliłeś?
No. Tam się też nie da wejść.
I co teraz?
No, nie wiem. O, respią się. Za tobą, Pimbek!
Okej, dobra.
Plecy, plecy, synek, broń plecy!
Myślałem, że zbudowaliśmy mapę.
Co ty, nie oglądałeś? Mówiłem plecy, synek, broń plecy!
No ale muszę też sobie inventory manage'ować, no.
Dobra, ty się tam nim zajmij, ja tu wrzucam gunpowder.
Dobra, jest gunpowder.
O, poszło, pa, ale urwał. Ale to strzeliło tak krzywo jakoś.
Tak o.
Plecy, synek, broń plecy.
<scoffs>
Reziego nie oglądałeś?
Nie, nie oglądałem Reziego, nie oglądam tego typu youtuberów. Muszę się przyznać.
Aha, aha, aha.
Nie bez powodu.
Ale kiedyś nie oglądałeś, jak Rezi grał w Minecrafta?
Nie.
Naprawdę? Jeju.
Naprawdę.
To smutne.
Nawet nie smutne, to jest normalne.
O, 3 gunpowdery z jednego wypadły, stonks.
Przez to jestem normalnym człowiekiem.
<laughs> No, z tym bym polemizował.
A, no dobrze, no.
<laughs>
Dla każdego normalność to jest coś innego, no.
No tak, tak. O, patrz co otworzył. Travel to... Ej, a nie, to jest Tarow. Myślałem, że Trevor.
No klikaj już tak, o, jedziemy speedrun.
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 <laughs> Ale wiesz, że zostało 20 minut do streama?
No to speedrun, no.
Dobra, speedrun. O, skrzynka.
Ojej, co teraz? Dzięki, dzięki, dobra, let's go, najlepsze rzeczy wzięte. Mam mieczyk dla ciebie.
I się te itemy tak bugują.
Mam mieczyk dla ciebie, jeżeli chcesz. I nie zepsuty?
O, chętnie. O, wow, a już mam ten mieczyk razy 3, teraz 4.
A, okej. No bo widzisz, to wszystko sobie przywłaszczyłeś, no tutaj.
<laughs> No fakty.
Tak to wygląda. To ja wstawię tutaj jakieś śmieci.
Dobrze. Dobra. Matko, te itemy mi znikają z tego inwentory.
Już widzę, jak tutaj Twix w komentarzach napisze, że gramy w szachy i tak dalej.
<laughs> Oj tak. Mam węgiel. Ej, w ogóle zniknął mi mieczyk, wszystko mi A, bo tutaj są. A nie, jednak...
Zniknął miecz, czy ty go waliłeś tam?
Nie.
Czy faktycznie ci znikł?
Nie, dobra, już mam, już mam.
Dobra. Heaven Shop chyba jeszcze nie idziemy, chociaż ile masz nuggetów, byku?
Tylko znikają mi rzeczy po prostu. 34, mogę coś kupić.
No to chodźmy. Tylko nie spadnij, błagam.
Mogę hełm kupić na przykład, co?
Bo tam są dziury w tym i...
Naprawdę? Ej, faktycznie. Dzięki, że mi to mówisz.
Tutaj są jakieś budki do kupienia, mieczyk, bow.
Ja bym kupił sobie hełmik, tylko... A, i kupię sobie jeszcze jedzonko.
Ja sobie kupię chyba...
Dobra.
Kupię sobie po prostu buty.
Tylko...
Nie, buty mam, okej, czyli hełm.
Dobra, u tego gościa kupię sobie hełmik za 8.
O, okej. No i to jest to. Patrz teraz na moją facjatę, patrz na to.
No. Ej, bo chłop mi ukradł nuggety.
Zarąbiste.
O, dobra, już mam.
Wywaliłeś się za siebie.
<laughs> Już mam, już mam. W ogóle o, dobra, lag, jak zwykle. Czemu tak ta wersja laguje? To jest przykre.
U mnie kompletnie nie laguje na przykład. To jest akurat kwestia internetu.
W sensie, tylko te itemy. No, te itemy, no.
A, te itemy. Myślę, że to jest kwestia mapki. Po prostu jakoś ona pewnie dziwnie jakoś się rozwaliła podczas zmienienia z wersji na wersję. Lub coś tego typu.
Ale ty w ogóle masz bardzo mało tego żyć. Masz 135 żyć i masz 13 żyć tylko.
Ale ja nie potrzebuję żyć, byku. Ja właśnie sobie kupiłem po prostu ten hełm.
No dobra, skoro tak mówisz.
13 żyć to jest aż za dużo. Ile ja się wywaliłem na tej mapie? Dwa razy.
No, w sumie racja.
No. To ty się wywaliłeś w trading.
O, nieprawda.
No, okej, bro. Okay.
A few moments later.
Ej, to się tak buguje, że nie mogę nawet założyć spodni, cześć.
<laughs>
Bez kitu nie mogę spodni założyć.
Cały diamentowy będziesz?
Tak, tylko spodni nie mogę założyć.
Dajesz, no szybciej, no bo tutaj stream zaraz.
Ej, no nie mogę założyć spodni, no.
Shady, szybciej, błagam.
No i podwoiły mi się spodnie.
No to dawaj jedny.
No ale teraz zniknęły.
Oh my god. No to jedziemy bez spodni.
No ej, no, a mogę te a te mogę założyć. A, bo to są buty, dobra.
<laughs> A, te spodnie to buty.
<laughs> To wyglądały jak spodnie, okej.
Okej. Nie, no nie wierzę w ciebie. No właśnie.
Czekaj, a spodnie jak wyglądają? A, tak wyglądają.
No wyglądam jak spodnie, no. <laughs>
Za 16. A teraz nie mam w ogóle nuggetów, zniknęły mi nuggetsy wszystkie.
W ogóle nie wiem, czy wiesz, ale wszystkie nuggety dostałeś ty i za wszystkie się wytradowałeś na swoją korzyść.
No, bo ty wszystko żeś wziął.
Nic nie brałem.
Dzisiaj.
A, czy okej, okej, bro. Dobra, czy już możemy uciekać, bo tak ja bym dipował, że tak powiem.
Czekaj, bo już mam te leginsy. Dobra, to sobie tutaj położę na razie. No generalnie tak. No, tylko czekaj, jeszcze to wyrzucę.
No to.
Dobra. Dobra, let's go.
A i okej, dobra.
Dobra. O, skrzynka. <laughs> Dobra. Gdzie teraz?
Teraz no, chyba przed siebie. No. Poczekaj, bo trzeba całą mapę zwiedzić. Jest odruchowo klikam tym kompletem.
Nie wiem. Może tutaj chodź. Tutaj chodź, tutaj chyba.
Ale zobacz, jak ta mapa jest ładnie zrobiona.
No to akurat prawda.
Ja wiem, że to jest World Edit, ale jest ładnie, mi się podoba.
No, true. A gdzie ty? Chodź tutaj do mnie.
No już idę, biegnę,
Ojej.
bieg.
<laughs> Biegnij. Run, Forrest. Run. Dobra. Ej, tutaj lawa kapie. O, o. U ciebie też jest tak ciemno?
Tak, dostałem blindness.
Dobra.
Tak, zostałem też przeteleportowany.
Ej, jest tutaj Tarof.
Zawalamy go tak o.
Tak o, dawaj, klepa, klepa. Co, myczku?
Chłop nawet nie chce się bić.
O, ale można się z nim tradować.
O, ale mu powiedziałeś?
Co, tradować? A, let me out <laughs> and show me what you are made of. O Boże.
No. On ci teraz pokaże swoje skille.
Dawaj, z łuku go, z łuku. A, nie mamy strzału.
Nie, nie będziemy nawalać do Thanosa.
O, Thanos! To jest koniec, to jest Avengers The End.
Nie, nie nawalajmy Thanosa.
Patrz, patrz, co Thanos na sobro. O kurde, co chłop robi, DF1.
To autentycznie wygląda dla mnie jak Star Wars.
Co? Nie obrażaj Star Wars.
To jest jakoś Star Wars. Nienawidzę Star Warsów.
Star Warsy. Co?
No. Autentycznie nienawidzę Star Warsów. To są najgorsze filmy, jakie oglądałem kiedykolwiek.
Ale Thanos zniknął przed chwilą.
Ale co z tego? Wow.
Wow.
O, myślę... Ej, Shady, spójrz do góry. O! Okej, jednak mnie zrzucił. <chuckles>
<laughs> Bij tego gościa teraz.
No, zabił Thanosa, więc teraz on dostaje po dupie.
Bez kitu, ale może on użył tej rękawicy, jakiegoś tam kamienia i to nam się tylko wydaje, on tak naprawdę żyje. Dobrze, utknął w pajęczynie, easy.
Zielonego kamienia, tak? Cofnął czas?
Tak. O.
Sobie zlupował?
Nie wiem, który to był ten kamień. Ja z kolei Avengersów nie oglądałem za dużo.
A, czyli teraz jest prawdziwy boss. Nic nie straciłeś tak naprawdę. To nie był aż tak ekscytujący film.
Tarof generalnie zmienił się w Withera.
Tarów...
Mnie fokusuje.
Nie wiem, ja będę nawalał z łuku.
No ja też go biję z łuku, ale mam już trochę mało niestety. I znika mi gdzieś w teksturach.
Ale gameplay... Dobra, teraz z miecza go trzeba nawalać.
Dobra. Oła, czekaj, bo ja ginę.
Dobra.
Ratuj.
Easy. Easy, not even close, baby.
Dobrze. Not even close, not even close.
Not even close, baby.
Dobra, dostałeś coś ciekawego?
Tak, dostałem z niego tego Nether Stara, więc muszę go tutaj wrzucić. Tam jest jakiś cześcik.
Ja berserka na tego, na Herobrine'a czy ten zatrzymuję na razie.
Nic nie ma. O ty.
No. Ej, poty A, nie ma. O, można robić poty.
Patrz, jakie zgliczowane tekstury. Nie wiem, czy tylko u mnie. Zobacz. U ciebie też?
No. U mnie tu jest w ogóle niebo.
Niebo. A z drugiej strony, jak podejdziesz tutaj, to są zgliczowane.
No. Serio?
A bo to... Jesteśmy takimi debilami.
Co?
Jesteśmy tak głupi.
Co?
No bo w instrukcji, której nie przeczytaliśmy, to znaczy czytałeś ją, ale bez zrozumienia, to trzeba wyłączyć chmury, co nie?
Aha.
To są chmury.
A. <laughs> Czekaj,
Weź wyłącz te chmury. Ale fajnie to wyglądało.
to dlatego nie widziałem, kogo bije.
Tak. Dobra.
Ej, ale to fajnie wygląda. Widzisz, jak to na górze tam wygląda, jak się ciągnie?
Chodź. Ja już wyłączyłem chmurki. Więc teraz faktycznie wygląda całkiem fajnie.
No ja też wyłączyłem. Dobra, dawaj tutaj Nether Stara, dawaj.
Wywaliłem go tam.
Dobra, let's go.
No.
O, co my tu mamy? Okej.
Masz bana.
Dobra, czekaj, bo ja klaty nie mam. Dobra.
Nie mam żadnej zastępczej.
Fallen Defender. Ogólnie mogę ci podawać parę rzeczy, no. Próbuję.
Aha, tak. Czyli ja mam wszystko, co potrzebuję.
Ej, ale berserka to sobie weź akurat.
Berserka. A ty masz dwa?
No. Nie, jednego mam, ale żebyś ty miał jednego jeszcze. Wiesz, dbam o ciebie, prawda?
Czekaj, tu jest chyba zejście po lewej, ale zobaczmy, jak to wygląda.
Nie, ja nawet nie idę, idziemy tędy.
Oczywiście na shifcie. O kurde.
Nie spadnij, bo jak spadniesz, to będzie słabo.
Którędy idziesz?
No, ten z przejściem, co tam mówiłeś.
A, okej. Dobra. I see. Dawaj, tutaj będzie epicki fight. Ej, w ogóle, bo jest 50 po, ja za 5 minut streama zaczynam. To na razie tu zatrzymamy.
O Chryste Panie. Okej, chodź. Dobra, musimy tylko zamordować te małpy.
Dobra.
Nie daj się zepchnąć do lawy. Dobra.
Okej.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Dobra, to co? Chyba startujemy, lecimy dalej, bo i tak to...
Czy my musimy się przywitać, czy ty po prostu zrobisz taki dziki wstęp, że w ostatnim odcinku?
Nie, nie, nie. Dziki wstęp.
Okej.
W ostatnim odcinku Previously in Lost.
Okej, bardzo dobrze.
Dobra, tutaj ogólnie chodzi o to, żeby spać. O kurde, cofaj, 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 cofaj. Dobrze, o dobrze, pokaż mu. Easy.
Okej.
<laughs>
My w ogóle dostajemy za nich wtedy duszę?
Nie. Chyba. Ja mam w ogóle 488 dusz.
No to nic nie kupowałeś, dziadzie.
Jak to nie? Za Golden Nuggety kupowałem.
No tak, ale za duszę to nie.
No nie. Ja duszę oszczędzam. Dusze są o wiele więcej warte niż jakaś zbroja.
O, okej.
O, dobra, czekaj, czekaj, w górę, w górę, w górę. <laughs> Tam jest dwóch gości, można by ich jakoś tak zestrzelić nawet od boku na przykład.
No właśnie to robię.
Dobra. Ja tutaj się z nim soluję. Dobrze, tylko żeby do lawy nie wpadł. Dobrze. Coś fajne z niego wypadło?
Wow.
Nie, nic fajnego. Dobra.
Nie, jakieś diamentowe budki, ale słabe.
Dobra, ogólnie, bo ja boję się sprintować w tej grze po ostatnim, jak wpadłem do lawy.
<chuckles>
<laughs> Ale powiem ci, że niektóre sceny wyszły tak drętwo, więc ja się boję, że będzie drętwo i muszę dodać jakąś super epicką muzykę, <laughs> żeby to jakoś wyglądało w miarę. O matko, prawie do lawy wpadłem. Więc Pimbek, więcej emocji musisz w to wkładać, rozumiesz?
No bo to... Ale no, jak ja mam tutaj więcej emocji wkładać? Przecież to jest tak nieemocjonująca mapka. Naprawdę.
Ojej. Byczku. Powiem tak. Jest bardzo emocjonujące. Musisz tylko więcej włożyć w to, wiesz, serca. Ta cisza. <laughs>
No autentycznie nie wiem, co mam powiedzieć.
Okej, I see. To chodź dalej.
Widocznie muszę nauczyć się drzeć jak Twix.
<laughs> No z Twixiem następne mapki. Nie, ale teraz jak będziemy tę mapkę skończymy, to myślę, że w przyszłym tygodniu można ograć jakąś kilka osób, na przykład z Twixem właśnie i z kimś, kto tam jeszcze będzie chciał zagrać. I będzie wtedy fajnie, będzie więcej osób też rozmawiało. Byle nie tak jak ostatnio, że taki młyn był.
Janek na pewno będzie chciał zagrać, bo tam nawet jakąś mapkę on proponował, tam to się nazywa Diversity.
Aha, to spoko.
Więc powinno być całkiem fajne.
No to pogramy.
Strasznie wkurzające są te szkielety z ogniem.
No, to prawda. No dobra, to idziemy w takim razie dalej. Ja tu jeszcze na ciebie zaczekam chwilkę. Let's go.
Ojej.
Masz mięsko i tak dalej.
No, mam cały czas tonę steku.
Okej, to akurat dobrze. Dobra, tu jest jeszcze ten z łukiem. O kurde, podpalający. I need help. Spadłem, ale żyję.
O, ja zaraz umrę.
<laughs> Nie no, nie mów, że umrzesz. Na takim trybie trudności.
Przeżyłem.
Dawaj go tam. Ciśniemy go z łuku. No, o, nie odpychaj go, bo ja nie trafiam przez to. Zaraz trafię. Dobra, dawaj odpychamy go daleko, daleko.
Wow.
<laughs> Ojejku, czekaj, jak ja mam pójść tam do ciebie na górę?
Nie wiem, nie mam pojęcia. On już...
Dobra, chyba już znalazłem.
Dobra, let's go.
Musiałem się daleko wrócić po prostu. Dobra. A będzie też tekstur... O, Rotten Flesh niechcący zjadłem, chciałem kurczak.
Resource Pack nie mam pojęcia, nie widziałem tej mapy, szczerze mówiąc.
A, dobra, dobra. Bo ja też jej nie znam, to będzie też takie. Zobaczymy, co to będzie. Ale tu już zaraz będzie the end chyba, co nie? Zaraz kończymy tę mapę.
Naprawdę?
Chociaż, w sensie nie wiem, no ile bossów było, a ile miało być. Było już chyba 3? Albo ile bossów było, bo to wczoraj graliśmy, bo wy widzowie nie wiecie, ale to był 24 godziny temu graliśmy dopiero w tę gierkę. I teraz zrobiliśmy reset, bo był streamek.
Dokładniej to 21, ale whatever.
Aha, dobra, pan Maruda.
<laughs>
<laughs> Niszczyciel dziecięcych uśmiechów.
Chyba 4 bossy były, coś tego typu.
No, to jeszcze 4 chyba, albo 2, bo nie pamiętam, czy było 8 lub 6, coś w tym stylu.
8, 8. Tak jak patrzyłem na tą mapę, to w sumie 8.
A, 8, czyli jeszcze 4. O, ale to jest genialne, zobacz, jak to fajnie wygląda przed nami.
Czy to jest takie genialne?
Tak.
No nie wiem, nie
To wygląda jak taki boss z tego, z God of War'a. Ale weź jeszcze zobaczmy, czy coś tutaj jest, może jakieś skrzynki są, coś w tym stylu. No i wszedłem w ogień. Ale szczerze, nie wiem, czy nawet jest jak się tam dostać na górę.
nie ma.
No dobra, to chyba możemy startować, co?
Zawsze jest sposób, żeby się dostać na górę, patrz.
O! Huge Brain? Parkour Master?
Tylko tutaj trudno skoczyć. Poza tym zakładam, że tam jest ten.
No. Jeszcze ten sprint na W, Boże.
Nienawidzę tego.
Też nie cierpię.
Okej.
O, brawo, Pimbek. Jest coś tam fajnego?
Zakładam, że nawet nie powinno mnie tu być, więc... Ale nie, nic tu nie ma.
Nie, ja tam nie wskoczę chyba. No dobra, no to chyba możemy zaczynać.
Ale daj mi chwilę, ja muszę tutaj zwiedzać dalej, bo dalej tu idzie.
Nie mogę sprintować, tak. I'm waiting. On na nas czeka nawet, no chodź już, Pimbek, bo ile można na nas czekać.
Mam nadzieję, że nie niszczę mapki.
<laughs> No grifujesz mapę, no.
Dobra, dobra, wracam. Tam jakieś schody są dalej i tak dalej.
Nie wiem, nie chce mi się sprint załączyć.
Dobra, to potem tam pójdziemy. Chodź, bo to odpalam, synek.
Dobra, let's go.
To jest Koragor.
W następnym odcinku.
Albo... O kurde, jak wyrwałem. Czekaj, to już jest ostatnia szansa. Łokieto, dawaj, łokieto. To jest ostateczna walka. Nie no, trzeba jakąś mapkę naprawić.
No i teraz w końcu coś się dzieje.